Teraz nieco inne dźwięki silników. Przemierzali okoliczne wsie, wymieniając się przy tym doświadczeniami. Fani motoryzacji spotkali się w gminie Zławieś Wielka podczas wyjątkowego rodzinnego rajdu turystycznego. Organizatorem był Automobilklub.
Fani motoryzacji spotkali się w Złej Wsi Wielkiej nie po to, by rywalizować, ale podczas rodzinnego rajdu turystycznego.
Głównie zależy nam na tym, żeby się dobrze bawić. Po godzinach jakichś tam spędzonych w garażu, przy autach, no wyjeżdża się po prostu do ludzi, pokazuje się, co się zrobiło.
Poznaje się ludzi, poznaje się nowe auta, też fajnie tutaj sobie oglądać inne samochody. A po drugie spędza się czas z rodziną. No. Dzisiaj akurat przyjechaliśmy bez wnuka, ale normalnie jeszcze z wnukami jeździmy.
Podziwiać można było lśniące karoserie nowych modeli aut, a także wyjątkowe, klasyczne marki.
Chodzi o spędzenie wolnego czasu w sposób aktywny, a przy okazji poznanie walorów naszej gminy. To jest frajda zarówno dla tych, którzy biorą czynny udział w rajdzie, ale też dla tych, którzy mogą przez okna nawet podpatrywać te piękne samochody.
W rajdzie uczestniczyło około dwudziestu samochodów.
Trasa jest przez tutaj nasze wioski po terenie gminy, czyli Skudzewo, Łążyn, Czarne Błoto, Rozgarty, Stary Toruń, Górsk, Gutowo i powrót tu właśnie na Złą Wieś Małą.
Kolejne, tym razem kilkudniowe spotkanie miłośników czterech kółek organizowane przez Automobil Klub rozpocznie się dwudziestego pierwszego czerwca w Toruniu.